Siemanko widzowie, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, lecz dzisiaj odcinek jest dość nietypowy, ponieważ w tym odcinku poruszymy sobie temat taki, między innymi odpowiem Wam na pytanie, które często mi zadajecie, dlaczego jeszcze do tej pory nie zrobiłem prawa jazdy kategorii C plus E i dlaczego jeszcze jeżdżę na tych busach do trzech i pół tony i nie przechodzę w końcu na jakiś większy gabaryt pojazdu w tym transporcie międzynarodowym. Tak więc serdecznie Was zapraszam na materiał i jeszcze tylko chcę Wam przypomnieć o tym, że jeżeli są tutaj widzowie, którzy nie subskrybują mojego kanału, to zachęcam Was do tego, żebyście tam na dole zostawili subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. I jeżeli moje materiały Wam się podobają, to nie zapominajcie zostawiać łapeczki w górę dla zasięgu i oczywiście zachęcam Was do komentowania moich materiałów, które publikuję dla Was na YouTubie.
Godzina dziewiętnasta pięćdziesiąt dwa, jeszcze sto trzydzieści dwa kilometry do jutrzejszego załadunku. I teraz, moi drodzy, poruszę taki, wydaje mi się, dla Was ciekawy temat. Między innymi bardzo często ślecie do mnie zapytania, już od dłuższego czasu w sumie yy, pytacie i tak dopiero teraz nabrała mnie chęć na to, żeby właśnie poruszyć ten temat i Wam odpowiedzieć w końcu na te zadawane pytania. A między innymi pytacie się mnie często o to, czemu ja jeszcze jeżdżę na tych busach do trzech i pół tony. Tyle lat jeździsz, Patryk, na tych busach i dalej nie chcesz przejść na duże zestawy. Dlaczego? Odpowiedz nam na to pytanie. To już Wam odpowiadam. To nie jest tak, że ja nie chcę iść pracować na większym gabarycie, czyli na zestawie, czy też na jakiejś solówce, tylko po prostu to jest kwestia tego, że na busie naprawdę, ale na ten moment bardzo dobrze mi się pracuje. I nie czuję jakiegoś parcia na to, aby iść, jeździć większym gabarytem pojazdu. I teraz Wam odpowiem, no ale dlaczego nie chcesz iść jeździć, skoro tam masz tachograf, masz większą kabinę i zupełnie inaczej ta praca wygląda. Słuchajcie, ja Wam powiem tak. Mi praca na busach do trzech i pół tony naprawdę bardzo odpowiada, ze względu przede wszystkim na tą mobilność i na tą wolność, którą tutaj kierowca busa posiada. Między innymi do czego zmierzam? Jeżeli ja sobie jadę w jakieś fajne miejsce, załóżmy mam jakiś ładuneczek, załóżmy fajny kierunek, czy to Hiszpania, czy Portugalia, czy Włochy, czy jakaś Malta, czy cokolwiek innego, to uwierzcie mi, że znajdzie się zawsze odrobina czasu na to, abyś sobie mógł w jakimś fajnym miejscu, jak jesteś, podjechać, coś zobaczyć. Bo fajne, uwierzcie mi, miejsca są nawet nie zjeżdżając daleko z autostrady, ale niestety, żeby być w tych fajnych miejscach, musicie przyjechać no takim autobusikiem, tak? Bo te miejsca praktycznie są zawsze dostępne dla kamperów, a tutaj jednak bus jest gabarytem, y, gabarytu takiego kampera. I te miejsca bardzo często są dostępne dla nas jako busiarzy. I to jest jeden plus. Dużym zestawem niestety nie ma takiej możliwości, bo jak już jest jakaś możliwość, to albo nie pozwoli ci czas, bo nie możesz zerwać pauzy, nie możesz podjechać, jak już znalazłbyś już takie miejsce, co naprawdę mi się wydaje graniczy z cudem. Ewentualnie może ktoś tutaj powiedzieć, dobra, odpina ktoś e, ciągnik siodłowy, zostawia naczepę na parkingu i jedzie na jakąś fajną miejscówkę przy plaży czy coś takiego. Okej, jeżeli ktoś tak robi, no to spoko. Ale ile jest takich sytuacji, w których można coś takiego zrobić i ile jest e, fajnych miejsc, na których może przyje-, na które może przyjechać taki oto zestaw, czy też nawet sam ciągnik siodłowy. Już nie mówię, nie mówmy tutaj o podjechaniu takim oto zestawem na plażę jakąś. Mówmy tutaj o tym, że jeszcze jakby tam podjechał sam ciągnik siodłowy, no to jestem w stanie zrozumieć, by mógłby stanąć, znalazłoby się dla niego miejsce. Ale ja nie spotykałem, nie, bardzo rzadko widziałem i, i spotykałem się z takimi sytuacjami, gdzie byłem na jakimś fajnym miejscu e, i podjechał ktoś samym ciągnikiem siodłowym. Jak już ktoś był, to był albo to miejscowy jakiś e, kierowca, co robi na miejscu, e, a nie, że jakiś kierowca, nie wiem, z Polski, czy z e, Niemiec, czy skądś indziej, tak? I tutaj właśnie ta wolność na tych busach jest naprawdę w porządku. Załóżmy, robicie sobie weekend. W większości wypada wam, załóżmy, na ciężarówkach jakiś, jakieś święto, jakiś zakaz. No i co, brakuje wam jakichś artykułów spożywczych, jak nie macie pod ręką, nie wiem, jakiejś hulajnogi elektrycznej albo jakiegoś roweru, a macie Lidla oddalonego załóżmy osiem czy tam dziewięć kilometrów najbliższego, no to już jest wszystko po ptokach. No nie zrobicie zakupów, nie, nie, nie macie możliwości, żeby się gdzieś tam e, przestawić i w ogóle, no bo taksówki sobie nie weźmiecie, no bo no już chyba nieźle by musiało kogoś porypać, żeby sobie po prostu jeszcze wzywać taryfy na parkingi, kurde, w Niemczech, na parking w Niemczech i jechać taryfą do Lidla. No chyba że ktoś naprawdę zarabia mega kolosalne pieniądze w tym transporcie i po prostu e, może sobie na coś takiego pozwolić, to okej, zwracam jakby tutaj e, honor, e, nie ma, nie, nie ma tematu. Ale ja sobie tutaj w tym momencie czegoś mi brakuje, stoję na parkingu, ok, Lidl jest za cztery pięć kilometrów, czy tam za dziesięć jedenaście kilometrów, no bo najbliższy, bliżej nie ma. Wsiadam, jeżeli jest otwarty, jadę i nie ma z tym najmniejszego problemu, podjeżdżam pod sam sklep i, i po prostu idę, robię zakupy. Na tam, tam na zestawach wiadomo, da się to też e, zorganizować e, w taki sposób, że jak już jest jakiś sklep, no to robi się większe zakupy. Tak naprawdę ja tutaj, jak jeżdżę na busie do trzech i pół tony, nie robię dużych zakupów, jak jestem w Lidlu, bo wiem, że codziennie praktycznie mogę sobie pozwolić na to, żeby sobie wjechać do sklepu i pójść sobie kupić chociażby pieczywo, e, które będę miał na bieżąco, tak? Czy jakieś, nie wiem, e, produkty do, do, do chleba, tak? Już e, tak, tak o tym mówmy.
Więc y, dlatego mi się dobrze tutaj jakby pracuje na tych busach i nie mam jakiegoś mega dużego parcia na to, żeby te prawo jazdy już mieć na teraz. Muszę Wam powiedzieć, że w przyszłości jest plan taki, żeby robić te prawo jazdy. Nawet bym powiedział w najbliższej przyszłości, że już chcę po prostu mieć ten plastik, te kwity już chcę mieć zrobione. Ale to też nie będzie tak, że po prostu będę już od razu chciał rezygnować z transportu do trzech i pół tony i, i zasiadać sobie yy, i rezygnować z tego. Myślę, że ja tutaj chcę na pewno poczekać do momentu, aż wejdzie tachograf na busy, bo najprawdopodobniej on wejdzie, chociaż tachograf na busy miał wchodzić już wielokrotnie i jakby zawsze jak do tego miało dojść, to to było jakoś tam cofane, nie dochodziło do tego, ale no niby teraz w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku ma niby to wejść już oficjalnie w życie, ale w kuluarach i jakby w eterze nie słychać nic na ten temat jeszcze, bo nawet chociażby w jakimś okresie przejściowym nie wiadomo, kiedy by się to zaczęło i jakby to miało generalnie wszystko wyglądać. Więc zobaczymy, co, co, co czas przyniesie. Według planu, no to lipiec dwa tysiące dwudziestego szóstego, czyli tak naprawdę za równy rok będzie, będziemy już jako busiarze najprawdopodobniej oficjalnie jeździć z tachografami, ale tego też nie wiadomo, to jest takie, wiecie, no to trzeba wszystko wziąć w taki cudzysłów i, i po prostu yy, narysować ogromny znak zapytania nad tym wszystkim, no bo nie wiadomo tak naprawdę, co będzie. Yy, ale jak już wejdzie ten tachograf, to myślę, że będę miał taką dużą zagwozdkę, że jak już utracę na busach taką swobodę po-, poruszania się po tej Europie, yy, to nie wiem, czy nie będę chciał tego przełożyć na po prostu przejście chociażby nawet na jakąś solówkę dwunastotonową, yy, może i nawet na zestaw. Zobaczymy, ale pod względem takim, że jak już mam mieć po prostu ten tachograf i być uwiązany na parkingach yy, przez ten czas, no to żeby to się mi przełożyło na większą ilość miejsca w tej kabinie, no bo nie ma co porównywać takiej kabiny jak ma zestaw, a takiej jak ma bus. Da się w tym busie też normalnie funkcjonować i, i żyć, bo to już nie są takie y, busy, y, które były w dwa tysiące, załóżmy tam czternastym czy, czy piętnastym roku, tylko naprawdę są już te wygodne leżanki z tyłu, jak już ktoś ma tego tak zwanego backslipera, no to już naprawdę w tym idzie fajnie sobie tutaj pofunkcjonować i fajnie też wypocząć. Wiadomo, jeżeli tutaj trzeba zaznaczyć, że wypoczywa się najlepiej w domu, tak? Nie, nie, nie w samochodzie, ale my tutaj skupiamy się na tym, co jest teraz i po prostu skupiamy się na pracy kierowcy, tak? Czy to zestawu, czy jakby busa, no ale tutaj nie ma porównania, no w zestawie jest zdecydowanie więcej miejsca i to trzeba powiedzieć szczerze i tutaj jakby to nie podlega żadnej dyskusji. I właśnie będę miał taką zagwozdkę, bo już plan jest taki, żeby na pewno do lipca w przyszłym roku mieć zrobione kwity. Po prostu na yy, Mieć już po prostu C plus E zrobione, zdane te egzaminy, które są niezbędne do przewożenia towarów, żeby wszystko było na gotowo, żeby człowiek był gotowy ewentualnie na jakieś przejście. Ale co będzie, to się tak naprawdę okaże w praktyce i to nie jest tak, jak dużo osób tam, wiecie, czasami zadawało pytanie, że może ja nie chcę przejść na zestawy, dlatego że się czegoś boję, bo większy gabaryt, bo to praca na tachografie i w ogóle nie, odpada. Zdementować to muszę. Nie, to nie jest kwestia strachu, że się czegoś boję, bo Europę tak naprawdę już mam obcykaną, byłem wszędzie. Teraz jakbym przeszedł na jakiś zestaw czy solówkę, to tak naprawdę byłoby tylko kwestia tego, żeby przyzwyczaić się do tego gabarytu, do tego tonażu, który po prostu się wiezie na plecach i, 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 i nauczenia się tej pracy, wiadomo, na tachografie, nauczenia się po prostu tych wszystkich y, zakazów, które obowiązują. I, i, i kwestia, i byłaby to kwestia jakiegoś tam przyzwyczajenia. No zawsze trzeba dać sobie jakąś chwilę czasu na to, żeby się do czegoś przyzwyczaić. Nawet jak zmieniacie sobie pracodawcę, to też jakby macie niby doświadczenie, ale jak idziecie, idziecie do nowego pracodawcy, mimo że będziecie robić to samo, to każdy ma taką zagwozdkę, a co to będzie, a jak to będzie, no bo mimo że się robi to samo, no to są jakieś inne warunki, inni ludzie i do wszystkiego trzeba się przyzwyczaić na nowo i się zżyć z tym wszystkim i zrobić tak, aby to wszystko weszło w krew, tak jak powinno to, to, to wejść. Więc myślę, że to jest taka dla Was najlepsza odpowiedź z mojej strony w tym temacie. A jeszcze co do tachografów na busy do trzech i pół tony, bo też duża ilość osób uważa, że busy znikną ze względu na to, jak już wejdzie tachograf, ponieważ przestaną być opłacalne, to uwierzcie mi, ja nie mam takiego zdania, że to zniknie, bo y, transport y, lekki, no bo to trzeba nazwać transportem lekkim, nigdy nie zginie, zawsze będzie potrzebny. Chociażby nawet do tego, żeby porozwozić artykuły spożywcze po jakichś lokalnych, mniejszych sklepach, po aptekach, które są w centrach miast. Naprawdę znajdzie się jeszcze mega, ale to mega dużo pracy na te busy, nawet jak będą tachografy. Może faktycznie mniejsze firmy, które mają dwa, trzy busiki, cztery, pięć, będą miały z tym problem, ale nie sądzę, żeby to był jakiś duży problem dla firm, które mają po pięćdziesiąt, po sto, po, po dwieście e, busów. Myślę, że jest to w takich firmach do ogarnięcia. Ale co czas pokaże, to to będzie najważniejsze. Więc zobaczymy za jakiś czas. E, Myślę, że będziecie zadowoleni z tej odpowiedzi i w końcu rozwiałem wszystkie tutaj jakieś e, zapytania e, i ciekawostki, ciekawości z waszej strony odnośnie tego, jakie ja mam podejście do robienia prawa jazdy i ewentualnego przejścia na większy gabaryt, jak już bym miał te prawo jazdy oficjalnie na blacie.